Paweł Wyrobek, M M A Rocks, a ze mną na strefie fana Marcin Polish Zombie Wrzosek, chociaż nie wiem, czy nie powinniśmy nowego pseudonimu właśnie tobie nadać.
Dzisiaj robię ze Świętego Mikołaja, rozdaję ludziom miłość i ciepło.
No widziałem właśnie, że kolejka dość spora do zdjęcia.
A przy okazji ocieplam swój wizerunek.
A czy przyniosłeś nam datę swojej kolejnej walki jako prezent?
Yy, jeszcze nic oficjalnie sam nie wiem, a jakbym nawet wiedział, to i tak bym nie powiedział.
Nie mógłbyś powiedzieć, czy nie chciałbyś?
Nie mógłbym, nie mógłbym, ale nie wiem.
No i jak tam, Norman Parke obiecał ten rewanż, na jaki to jest, że tak powiem, płaszczyźnie ustalone, że faktycznie dojdzie do tego rewanżu teraz w kolejnej walce, czy jak to wygląda?
Wiesz co, no wydaje mi się, że Norman Parke nie jest tutaj osobą decyzyjną, yy, więc zależy to od szefów, którzy również się zgodzili i sami po walce powiedzieli, że dadzą ten rewanż, więc no liczę na to, że dotrzymają słowa i zrobimy to po raz kolejny. Myślę, że to jest walka, którą widzowie bardzo chcieliby zobaczyć. Yy, wiadomo, że kolejka ustawiła się dość długa do Normana, no jak to do mistrza, zawsze każdy chce walczyć z mistrzem, żeby mu ten pas odebrać i ja się wcale temu nie dziwię, no ale wydaje mi się, że yy, zasłużyłem zdecydowanie na tą walkę, no przez to, że wyszedłem, yy, myślę, że do, wszyscy tam yy, eksperci mówią, że tak naprawdę nie wygrałem żadnej rundy, ale na przykład jeżeli ja nie jestem, nie sędziowałem, nie liczyłem punktów w tej walce, więc nie jestem w stanie się wypowiedzieć, nie widziałem żadnych statystyk. Wiadomo, że Norman bardzo fajnie szedł do przodu i tym wywarł bardzo dobry, wy, wy, stworzył wizerunek tego pojedynku, że to on dominował cały pojedynek, ale oglądając z angielskim komentarzem walkę, po walce angielscy komentatorzy, oczywiście komentatorzy to nie są też sędziowie, powiedzieli, że wydaje mi się, że trzy do dwóch wygrałem ja. Więc y, może się jeszcze odwołam <laughs> od tego werdyktu, zastanawiam się. Jak mi Martin i Maciek nie dadzą y, walki rewanżowej, to się odwołam. <laughs>
No powiedz mi, byłeś zdziwiony tym, że ludzie byli naprawdę mocno zaskoczeni, bo e, bez tego pełnego okresu przygotowawczego naprawdę bardzo dobrze się zaprezentowałeś na, e, na tle jakby Normana, który również był <laughs> zszokowany tym, jak ta walka wyglądała.
No tak, no nawet Norman w pewnym momencie w klinczu, tam w czwartej rundzie chyba powiedział, mówi, kurwa, mówi, myślałem, że w drugiej rundzie wysiądziesz, a, a ja powiedziałem, ja się nigdy nie poddam. Więc nie poddałem się, no byłem w jakimś tam treningu, to nie był trening pod walkę, bo można powiedzieć, jeżeli nie jestem kontuzjowany, to trenuję cały czas, no to jest moja praca i nie mam nic innego do roboty, więc trenuję po prostu, bo to lubię.
Dziwi cię, że ta kategoria lekka tak dość mocno teraz zasilona, bo e, zawodnicy przychodzą i to z piórkowej i schodzą gdzieś tam z kategorii wyższej, jak Borys na przykład. E, ucierpiała na tym troszkę kategoria piórkowa, ale faktycznie w tej, w tej lekkiej robi się ciekawie.
To znaczy na pewno no, zawsze kategoria siedemdziesiąt kilo to jest najbardziej obsadzona, no bo jakby to nie powiedzieć średnia właśnie tej wagi statystycznego Kowalskiego to jest mniej więcej w tych kategoriach siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilo, no zawodnicy, którzy ważą osiemdziesiąt kilo, tak jak między innymi ja, no to dla mnie zejść do siedemdziesięciu to jest bez problemu. sześćdziesiąt sześć to już jest wyzwanie Poparty długim i przygotowaniami restrykcyjną dietą. Nie wykluczam powrotu do kategorii sześćdziesiąt sześć, jeżeli pojedynek będzie kuszący i oferta będzie dobra.
No właśnie, właśnie o to chciałem cię zapytać, bo ludzie mówią, że byłbyś dobrym przeciwnikiem dla Parnasa, żeby e, ta, ta twoja stylistyka tak mogłaby w tym momencie i, i tym razem gdzieś tam przynieść odpowiedni rezultat.
To znaczy, no myślę, że walczyłem już raz z Parnasem, no naprawdę, to tutaj zdecydowanie, przepraszam, yy, się a, yy, zdecydowanie wygrał ze mną każdą rundę, no jedną, może nawet dziesięć osiem, no ale mówię, no nie wykluczam swoich szans i chętnie spróbowałbym jeszcze raz. No mówię, taki pojedynek, walka o pas, czy jakiś eliminator z jakimś fajnym medialnym przeciwnikiem, yy, też byłby kuszący, ale mówię, wszystko muszę, warunki muszą się też zgadzać. Nie mam zamiaru już yy, zabierać, bo naprawdę dużo zdrowia kosztuje. Yy, nie mam zamiaru za yy, jakieś drobne sobie odbierać tyle zdrowia, jednak zdrowie jest najważniejsze.
K S W pięćdziesiąt dwa w Gliwicach walczy twoja klubowa koleżanka Karolina Owczarz. E, nakręcił cię ten, e, te takie sprzeczki medialne, które gdzieś tam były, nakręciły cię na ten pojedynek?
To znaczy, no wiadomo, że nakręcony ten pojedynek jestem, jako że moja koleżanka klubowa walczy. Ole Role również poznałem, walczyliśmy razem na gali w Londynie ostatniej. Poznałem, jest również bardzo sympatyczną dziewczyną. Wiadomo, że jestem za moją klubową koleżanką i liczę, że Karolina wygra. Jest naprawdę dobrze przygotowana i ten pojedynek naprawdę bardzo fajnie sprzedały. Tym jest, nie wiem na ile, no wydaje mi się, że to jest realny konflikt z tego, co przynajmniej Karolina jak do tego podchodzi, nie wiem jak druga strona, więc fajnie, fajnie, że no, kobiece pojedynki też potrafią yy, zainteresować widzów. No bo mówię, no nie oszukujmy się, ale jakieś takie podgrzewanie walki przed bardziej się sprzedaje, no nie, no spójrz, o wiele na tej karcie jest na przykład walka Musajewa z Grzegorzem Szulakowskim, którzy praktycznie, no, no wiadomo, nie, nie ma co budować sztucznie jakichś konfliktów, ale tak naprawdę no nie ma żadnej interakcji między tymi zawodnikami, tak naprawdę nie wszyscy tak się jarają tym pojedynkiem, jak na przykład dziewczyny, które są o wiele mniej doświadczone technicznie, na pewno są o wiele słabsze od tych chłopaków, a zrobiły jakąś tam podbudowę medialną i dzięki temu ten pojedynek jest jednym z najbardziej wyczekiwanych na tej gali. Zgadzasz się ze mną, czy nie?
W stu procentach. Ja uważam, znaczy powiem tak, dawno nie było w pol- na polskim podwórku e, starcia kobiet, które w taki sposób byłoby nakręcone.
Wiadomo, nie można, nie można budować... Myślę, wydaje mi się, że przynajmniej od Karoliny Zasią może w U F C, bo to kurczę wiadomo, i to też, i też był medialny jakby taki, znaczy był między nimi jakby spór, no nie? Ale mówię, nie jestem zwolennikiem budowania sztucznych konfliktów, ale jeżeli ten konflikt jest organiczny, jest prawdziwy, to każdy chce sobie udowodnić, kto jest lepszy.
No, ale udawany trash talk nie napędza gdzieś tam e, miejsca na karcie i tak dalej?
Według mnie udawany trash talk śmierdzi z daleka udawanym trash talkiem, a nic co jest udawane dobrze się nie sprzedaje. No może w wypadku Colby Covingtona. To jest może jakiś tam wyjątek. Ale on to robi takie właśnie w bardziej stand-upowym jakby sensie, no nie?
Muszę cię spytać o...
Po prostu roastuje swoich przeciwników, <laughs> tak jak to się mówi, kurczę. Nie?
Wywołałeś Karolinę do, do tablicy, więc też muszę o to spytać. Karolina już chyba w tym sztosie przygotowań takim dość solidnym, no bo ta walka już na horyzoncie.
Tak, tak, z przeciwniczką Xiaomi.
<laughs> Nie, nie pamiętam, jak się nazywa, ale Xiaomi, Xiaomi Note Redmi.
No, Xiaomi jakoś tam.
No, naprawdę mocna przeciwniczka. Yy, Mówię, te Chin, Chiny powoli stają się takim yy, naprawdę wylęgarnią mocnych zawodników. Na pewno słyną ze swojego przygotowania, są silni, szybcy i powoli yy, przejmują to U F C, tak jak w pewnym momencie Rosjanie zaczęli yy, napływać bardzo i bardzo tłumnie i dominować przeciwników, tak teraz dzieje się z Chińczykami i z azjatyckim rynkiem. No, ta M M A w, w Azji też rośnie dzięki, można powiedzieć, One F C i tym innym organizacjom, które naprawdę działają prężnie i jest duży napływ teraz tych zawodników, prawda?
No i muszę cię zapytać o main event gali K S W pięćdziesiąt dwa w Gliwicach. Mamed Khalidov, powrót do walki z bardzo mocnym Scottem Askhamem. Jak widzisz ten pojedynek?
No, według mnie to jest, kurczę, jeden z najlepszych pojedynków na pewno w tym roku, najbardziej ekscytujących. No, można powiedzieć, ekscytuje mnie też dlatego, bo no, Mamed to jest jakby mój idol i, yy, i wiem, że mógł wziąć sobie kogoś o wiele słabszego niż Scott Askham na powrotną walkę, yy, ale myślę też, że słaby przeciwnik Mameda by po prostu już nie zmotywował i myślę, że dlatego ten pojedynek jest taki interesujący. Z jednej strony Mamed, legenda, gość, który może czymś zaskoczyć w każdej chwili, z drugiej strony Askham, mega utalentowany, świetne warunki, świetne cardio i warsztat techniczny i, i naprawdę no, pokazał tutaj walk, swoimi walkami w K S W, yy, walkami w A C B, wiadomo, w U F C nie miał takiego dobrego, takich dobrych występów, ale pokazał tutaj, że naprawdę no, nie, nie da sobie w kaszę dmuchać. Nie jest Mamed, według mnie nie jest faworytem tej walki, ale liczę, że wygra.
Jestem ciekawy. No zgadzam się, moim zdaniem też Scott gdzieś tam trafił na najlepszy moment swojej kariery, jest jeszcze lepszy niż był w U F C. Natomiast jestem ciekawy twojego zdania, bo wczoraj gadałem z Piotrkiem Strusem, powiedział, że dla niego nieporozumieniem jest to, że jest jedna walka o pas na karcie i jest dopiero trzecia w kolejności. Gdybyś ty miał się bić o pas na tej karcie i byłbyś trzecią walką od końca, e, jak to z twojej perspektywy jako zawodnika wygląda?
Absolutnie nie miałbym pretensji, że Mamed jest wyżej, że jest najwyżej.
A Damian z Szymonem?
Też nie. Oni powinni być main eventem. Zasłużenie są main eventem, według mnie.
Rozumiem. No to w takim razie jeszcze pytanko, czy masz dla mnie jakiś prezent, bo byłem bardzo grzeczny w tym roku?
Tak, mam dla ciebie, widzisz tą kurtkę?
Tak?
To dla ciebie.
Bardzo ci dziękuję. Super, właśnie o takim marzyłem.
Proszę bardzo.
Miałem sobie zamówić.
Czekaj, poczekaj.
No, super. Miałem sobie zamówić, ale dzięki, kurczę.
Nie reklamujemy tutaj, bo to jest moja marka Świętego Mikołaja.
Tak. Dzięki wielkie, ja naprawdę chciałem taką zamówić i dzięki za wywiad, Marcin.
Żeby ci się dobrze nosiła. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Do zobaczenia.